O, moja ulubiona guma do żucia. Ekstra, ja też chcę. I ja.
Huh?
O, chyba maszyna się zepsuła. O, co się dzieje? Wow, gdzie my jesteśmy?
Wow.
To nowy challenge. Świetnie. Myślę, że potrzebujemy jedzenia.
No!
O nie, tylko nie chili. Czuję, że zaraz zrobi się gorąco. Mnie na pewno.
Mm-mm.
No to może ja zacznę. Jedno chili i dużo makaronu. Mam nadzieję, że będzie dobrze. A gorąco!
Aww.
Uf, jednak to nie takie straszne, jak myślałam. Teraz można dojeść resztę makaronu. Skoro Mary się udało, to i ja powinienem sobie poradzić. Ale z ciebie niezdara, Andy! To wszystko przez chili. Puściły mi nerwy. A co będzie ze mną?
Mhm.
Dobra, najważniejsze to zacząć. Ja płonę! Dobrze, że zawsze mam przy sobie gaśnicę. I po wszystkim. Pożar ugaszony. Dziękuję, Andy. To mi przypomina piana party. Znowu nie ma jedzenia. Zaraz wszystko będzie.
Wow.
What?
Mary, a dlaczego wyczarowałaś mi tylko jednego pączka?
Huh?
Bo 100 pączków zarezerwowałam dla siebie. To niesprawiedliwe. Tu nie ma czego jeść. Kilka kęsów i po wszystkim. Dzięki temu szybko sobie poradziłeś. Teraz kolej na Jess. Co ty robisz? Zastanawiam się, od którego pączka zacząć. O, ugryzłam się w palec.
Oh.
Nie trzeba było się tak spieszyć. Cóż, teraz moja kolej.
Mm.
A może by tak trochę pożonglować? Od zawsze marzyłam, żeby to zrobić. Ostrożniej, Mary! Źle ci to wychodzi. Zobacz, co narobiłaś. Przepraszam.
Po co nam balon? Wow! W środku jest chupa chups.
Mhm.
Wspaniale!
Yeah.
Ale pyszne. Aj, moje zęby! Ja też chcę chupa chupsa. Daj mi ten patyczek. Wow, hurra, kilka naraz, super! Voila! Myślę, że będzie dzięki temu mi o wiele łatwiej je próbować. Jak dużo różnych smaków. Teraz ja.
Wow!
Wow, dostałaś najwięcej ze wszystkich. Cała miska. To spełnienie marzeń. Mogę się w nich kąpać. Wspaniały pomysł. Pomyślmy o czymś pysznym. Udało się, to czekolada. Szczęściara. Nie mogę przestać. To jest takie pyszne. Hurra! Mam dużo czekolady.
Mhm.
I już wiem, co z niej przygotuję. Wstawię do mikrofalówki na kilka sekund. Myślę, że można już wyjąć. Cała miska gorącej czekolady. Brakuje tylko słomki. Boski napój. A z czekoladą smakuje jeszcze lepiej. To jest świetne. Ech, wystarczy, najadłam się. Spójrzcie tutaj. To się nazywa prawdziwe szczęście.
Oh.
Ło, 100 tabliczek czekolady. To prawdziwe skarby. Zaraz zbuduję z nich ogromną wieżę. Wygląda imponująco.
Yeah.
Zgadzam się. Czas to wszystko zjeść. Chyba nie masz nic przeciwko, jeśli ci pomogę. Mary, wszystko zniszczyłaś. Chociaż co za różnica. Najważniejsze, że to jest pyszne. Ciekawe, co się stanie, jeśli nacisnę ten przycisk.
Yeah.
To kola! Świetnie! Nie mogę otworzyć. Ech, zawleczka też się złamała. A jeśli spróbować wiertarką?
I dlaczego kola się nie leje?
Hmm.
Ale pech! Teraz jestem mokra od stóp do głów.
Oh!
Teraz moja kolej na wciśnięcie przycisku. Ale dużo puszek! Czuję, że przyda mi się znowu słomka.
Oh.
Genialny wynalazek, brawo! O tak, dzięki temu mogę pić jednocześnie ze wszystkich puszek. Gotowe! Zostałem tylko ja. Wow, cała ściana z Coca-Coli!
Whoa!
Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Zaraz to wszystko wypiję.
Wow. Yeah.
Jeszcze tylko kilka drobiazgów i do dzieła. Andy, mam dla ciebie małą niespodziankę. Paczkę Mentosów. Zaraz nastąpi prawdziwy wybuch. A co się dzieje? Przepraszam, nie pomyślałam, że to się tak skończy. Pizza! Super! W końcu się najemy. Tylko najpierw trzeba dodać ser. No, teraz to już całkiem inna sprawa. Spróbujmy. Palce lizać. Też sobie nie odmówię sera. Jestem pewna, że z nim pizza będzie niespotykana. Już mi cieknie ślinka. To jest naprawdę bardzo pyszne. Ale ogromny kawałek sera. Dokładnie to, czego potrzeba. Tryb turbo włączony. Uff, zaraz odpadnie mi ręka. Zasypiam. Mary, myślę, że to szansa dla nas, żeby jeszcze troszkę pojeść. Nie możemy jej stracić. Ale dużo sera! O tak, to po prostu wspaniałe. Co się dzieje? Gdzie jest moja pizza? Wow, hot dogi! Cóż, mam tylko jednego. Za to Mary dostała całą górę. Okej, mam po prostu niewielkiego pecha. Spróbuję tego, co jest. To jest naprawdę bardzo dobre. Muszę sam się przekonać.
Huh?
Andy, ale ty jesteś niezdarny. To nie moja wina, że te parówki są takie śliskie. Też bym nie chciała, żeby mi tak wypadły. Nie mam pojęcia, jak się za to zabrać.
Hmm. Ah.
A, już wiem. Potrzebuję większej bułki. No, od razu lepiej. A co najważniejsze, nic nie wypada. Koniec! Ostatni kęs. Brawo! Masz niesamowity apetyt. Monika, Betty i Ted świetnie się dziś bawią.
Huh?
Ted jest wyjątkowo szczęśliwy, co jest raczej zrozumiałe, ponieważ ma przed sobą całą górę hamburgerów. Monika tak szybko rozprawiła się ze swoim burgerem. To się nazywa prędkość. Betty też potrafi pokazać, na co ją stać. Ma świetny sposób na pochłonięcie jedzenia w mgnieniu oka. No i wygląda po tym, jak wygląda. Z kolei Ted chce, żeby ta runda była jeszcze bardziej spektakularna. W końcu marzeniem każdego chłopaka jest zbudowanie wieży z burgerów. Ale zbudowanie jej to jedno, a zabezpieczenie jej tak, żeby się nie zawaliła, to już zupełnie inna sprawa. Ups.
Ooh. Oh.
No i się nie udało. Ale smak burgerów na pewno na tym nie ucierpiał. Wy tak na poważnie? Mentos plus cola? To znaczy wszyscy wiemy, jak się kończy połączenie tych dwóch rzeczy. Ze strachem i przerażeniem Ted otwiera puszkę coli. No tak, ten wybuch nie robi wrażenia. Można spokojnie odetchnąć. Ted, możesz pić kolę i się nie bać. I jeszcze Mentos na deser. Teraz przyszła kolej na Betty. W jej przypadku sytuacja jest o wiele bardziej niebezpieczna. Duża butelka. Bum! To wygląda jak orzeźwiający prysznic, prawda? Ech, jaka szkoda. W butelce już nic prawie nie zostało. Za to Betty jest mokra od stóp do głów. Okej, teraz czas na Monikę i jej gigantyczną butelkę.
Mm-hmm.
O tak, spodziewajcie się super mega eksplozji. Oj, lepiej na wszelki wypadek odsuńcie się od ekranów. To dopiero fontanna! Wybuch dosięgnął każdego. Ostrzegamy, lepiej nie przeprowadzać tego eksperymentu w domu. Rodzice nie będą zachwyceni.
Lody są. Łyżka też. Tylko że one w ogóle do siebie nie pasują. Ciekawe zestawienia trafiły do każdego z uczestników. <laughs> Boki zrywać. Monika, przynajmniej próbowałaś. No dobra, precz z łyżką. Można jeść palcami. Jedzenie palcami to dosyć obrzydliwe. Gdzie są twoje maniery?
Bleh.
Maniery manierami, ale po lodach nie zostało ani śladu. A u Teda wszystko jak należy. Łyżka i lody pasują do siebie idealnie. Niezły z niego flejtuszek. Teraz przyszła kolej na Betty. A tak, kubełek na lody jest niewiarygodnie duży, ale ona będzie jadła tą łyżką w nieskończoność. Zawodnicy już się trochę znudzili. Ile to już czasu minęło? Dzień? Tydzień? Rok? O nie! Ona zamarzła. A co to za maleństwo? O, Ted też nie ma się czym pochwalić, powiedzmy to sobie wprost. A Betty ma całkiem pusty talerz. Jakie to niesprawiedliwe, prawda? Ale Monika też nie jest do końca zadowolona. No dobra, w sumie jeden cukierek jest lepszy niż nic. Ted, ale z ciebie chciwus. Ale za chwilę on was czymś zaskoczy. Wow, niezła sztuczka. Dobra, to wszystko? A jednak nie.
Mhm.
Betty, a po co ci parasol? No dobra, poczekamy. W prognozie nic nie mówili na temat deszczu. O zwykłym deszczu nic nie mówili, ale deszcz cukierków już pada. Och, gdyby wszystkie opady tak wyglądały. Deszcz z cukierków, śnieg z lodów. To dopiero byłoby życie.
Yeah.
Ted, Monika, dlaczego jesteście tacy skwaszeni? No dobra, kilka cukierków wpadło tam, gdzie nie trzeba. Ale czy to taki problem? Ale teraz nadszedł czas na prawdziwą ucztę. KitKat. Lubicie ten chrupiący batonik? A najlepiej, kiedy jest go więcej niż jeden. Wtedy smakuje o wiele lepiej. Tym razem poszczęściło się Monice. Jest po prostu zachwycona. Trzeba się trochę uspokoić. Monika, zachowuj się nieco ciszej. Ted postanowił nie zwlekać i po prostu zacząć jeść swojego KitKata. To chrupanie brzmi jak muzyka.
Dobra, Betty, teraz ty. Wygląda na to, że postanowiła się nie patyczkować i chce wykorzystać tę rundę jak najlepiej. Oj, to wygląda przerażająco. Okej, a teraz najbardziej interesująca część.
Wow!
Monika i jej 100 czekoladek. Tylko spójrzcie, ona wie dokładnie, co robić. Ciekawy przepis. Notujecie go? Tylko do tego trzeba mieć supermoce, tak jak Monika. Wow, wyszła całkiem ciekawa zupa. Jajka nie mają nic wspólnego z tymi czekoladowymi apetycznymi batonikami z poprzedniej rundy. Jajka to po prostu jajka. Mamy tu jakichś miłośników jajek? Raczej nie, co widać gołym okiem. Becky, jesteś najodważniejsza. Do dzieła. To jest jakiś koszmar. Surowe jajko prosto do buzi. To jest niewiarygodnie obrzydliwe. Ted nie ma zamiaru tego powtarzać. Ma jakiś genialny pomysł. Zobaczmy jaki. Hej, kolego, a może tak ostrożniej, co?
Oops.
I co to będzie? Koktajl z jajek? Czy to może być smaczne? Wygląda całkiem dobrze. Ale smakuje obrzydliwie. No, ale czego się spodziewaliście?
Oh no!
Ojej, a co tu się dzieje? Dokąd trafiliście? To chyba specjalne miejsce dla tych, którzy przeszli już przez jajeczną rundę. A co z tobą, Monika? Już nie możesz się wycofać. Co za epicki upadek prosto do basenu. Wszędzie są surowe jajka. Ciekawe, czy kiedykolwiek będzie w stanie je z siebie zmyć. Nieładnie naśmiewać się tak z koleżanki. Cóż, teraz wszyscy potrzebują kąpieli.
Ojej, papryczka. Z godziny na godzinę robi się coraz trudniej. I oczywiście któryś z uczestników otrzyma jej bardzo dużo. I tym kimś jest Ted. Przykro nam. Ale skoro jest to 100 warstw challenge, to wszystko kręci się wokół jedzenia. Betty ugryzła zaledwie maleńki kawałeczek i pali ją wręcz ogień piekielny.
Ble.
Monika ze strachem chwyta papryczki i gryzie wszystkie naraz. To dopiero wytrzymałość. Natychmiast napij się wody. Ted już wie, co go czeka i nie może nic z tym zrobić. Dawaj, gryź! Nie ma już odwrotu. Tylko wiadro wody może ugasić ten ogień. Dobrze, że jest jej pod dostatkiem. Biedaczek z tego Teda musi teraz odpocząć po tym, co przeszedł. Co? Tylko jedna guma? O, Ted jest w nieco lepszej sytuacji. Jednak prawdziwą szczęściarą jest Monika.
Ble.
Betty nie ma zamiaru czekać. Guma do buzi i zaczynamy zabawę. Niestety okazało się jednak, że nie jest aż tak dobra w żuciu gumy. Ale za to Ted pokaże, na co go stać. Wiedzieliście, że jest mistrzem w robieniu gigantycznych balonów? Ale niestety czasami pękają. Ted, musisz jeszcze trochę poćwiczyć.
Oh.
Monika nie ma zamiaru kombinować. Żadnych skomplikowanych sztuczek. Im więcej gumy w buzi, tym lepiej. A teraz pokażę początkującemu Tedowi, jak robić balony. Prawdopodobnie ten będzie największy w historii. Monika wznosi się tak wysoko, jakby leciała balonem. Trzymajcie ją! Żegnaj! Miłej podróży! I trzymaj się mocno zębami! Maleńki żelkowy